Dariusz Wieczorkowski, dzień dobry, to jest Telewizja Echo24. Dziś prosto z Mikołajek, bo tu w Mikołajkach mamy spotkanie ekspertów z szeroko pojętej psychiatrii, zakresu psychiatrii. Rozmawiamy m.in. o tym, co dalej z centrami zdrowia psychicznego w naszym kraju. Trwa pilotaż. Izabela Ciuńczyk, psychiatra, od kilku lat w środku tego wszystkiego. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Pani doktor, chyba tak mogę mówić, to będzie najlepsze. Od 6 lat, jak dobrze policzyłem, ten pilotaż Centrów Zdrowia Psychicznego trwa. Być może za chwilę będziemy świadkami jakiegoś przełomu, to znaczy zamiast pilotażu to wszystko wejdzie już na stałe, mniej więcej za rok o tej porze. Natomiast najważniejsze pytanie do Pani o wnioski z tego pilotażu, jakie płyną. Przede wszystkim dla pacjentów, tak mi się wydaje, że to jest chyba najważniejsze pytanie. Warto iść w tym kierunku?
Znaczy, przed chwilą była prezentacja Narodowego Funduszu Zdrowia i z tej prezentacji dla mnie wyciągnęłam jeden wniosek, że rzeczywiście jest tak, że Centra Zdrowia Psychicznego pracują i zmieniają się z różną prędkością. Ale tam, gdzie ta zmiana zachodzi szybko i zachodzi tak, że jest zgodna z założeniami, czyli i odpowiedzialności terytorialnej, i tej możliwości, że jest to finansowanie na populację osób dorosłych zamieszkałych w terytorium, to te dane pokazują o tym, że przede wszystkim zwiększyła się dostępność i że osoby w kryzysach psychicznych nie muszą czekać w kolejkach na uzyskanie natychmiastowej pomocy. Punkty zgłoszeniowo-koordynacyjne są chyba jednym z niewielu miejsc w całym systemie ochrony zdrowia, gdzie pacjent bez żadnego skierowania, bez żadnego umawiania się, po prostu może wejść z ulicy i powiedzieć, potrzebuję pomocy.
No właśnie, zatrzymajmy się na chwilę, bo myślę, że nadal relatywnie niewiele osób o tym wie, że takie jednostki funkcjonują na terenie całego kraju i ktoś, kto ma ten...
Znaczy na połowie kraju.
No tak, ale mówię globalnie, prawda, bo rozmawiamy w skali Polski, szczególnie tu w Mikołajkach, to nadal niewiele osób wie o tym, że jak mają problem, czują, że to już jest ten moment, mogą, tak jak pani powiedziała, w zasadzie przyjść z ulicy i otrzymać tam pomoc, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo do tej pory raczej stereotypowo myślimy o tym, że w poszczególnych miastach w Polsce mamy szpitale psychiatryczne, tam są kolejki, nie ma tych lekarzy, więc może lepiej nie iść i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Czy to jest też trochę tak po czasie, po tych kilku latach, że faktycznie z danych wynika, że łatwiej jest stawiać i efektywniej na profilaktykę, niż kłaść pacjenta do szpitala?
Ale to zawsze jest w każdej działce medycyny, to nie tylko jest...
Niby zawsze, ale wie pani, jak to wygląda.
No tak, tylko że My tak naprawdę, to znaczy my profesjonaliści, odpowiadamy w tym całym torcie, jakim jest zdrowie publiczne, za 30%. 70% to jest nasza odpowiedzialność jednostkowa każdego z nas, każdego obywatela. Na przykład za to, jaką stosuje dietę, za to, jaki ma styl życia, za to, jaki ma styl swojej aktywności fizycznej, za to, jakie używa używki, za to, w jaki sposób radzi sobie ze stresem. I to są rzeczy, które do tej pory, przynajmniej w naszym kraju, nie było na to zwracanej uwagi. Bardzo się cieszę, że od 1 września przyszłego roku w szkołach zostaje wprowadzony przedmiot, który nazywa się Nauka o zdrowiu. I mam nadzieję, że uczniowie w różnych przedziałach wiekowych taką wiedzę pod tytułem jak zapobiegać i jak dbać o swoje zdrowie, jak zapobiegać chorobom, czy jak dbać o swoje zdrowie, również zdrowie psychiczne, będą dostawali od pierwszej klasy szkoły podstawowej. Bo tego do tej pory nie było. Ale rzeczywiście profilaktyka, zwłaszcza profilaktyka w psychiatrii, jest czymś bardzo ważnym i czymś bardzo potrzebnym, no bo przede wszystkim nie dopuszcza do bardzo głębokiego cierpienia.
Tak się Pani zastanawiam też na gorąco, czy na przestrzeni lat, a nawet dekad, bo jest Pani już chwilę
Dłuższą?
w tym zawodzie, widzi Pani, jak też to zagadnienie, te choroby ewoluują, zmieniają się, że w związku z tym, w jakich czasach szybkich, dynamicznych, obrazkowych, internetowych żyjemy, to też ci pacjenci trafiają, teraz strzelam, więc jak coś proszę mnie poprawić, w gorszym stanie, trudniejszym?
Nie. W gorszym stanie nie trafiają, bo może nie same choroby i nie same kryzysy zmieniają się, bo one, myślę, są dość podobne. To, co się zmienia, to zmienia się nastawienie.
Ale zmienia się, bo mamy więcej empatii, zrozumienia?
I mniej stygmatyzujemy. To nadal jest duża stygmatyzacja. To nadal jest tak, że trudno jest powiedzieć swojemu pracodawcy, że mam zwolnienie lekarskie z powodu kryzysu psychicznego, a dużo łatwiej jest powiedzieć, bo mam chorobę onkologiczną. Już też nie mówiąc o tym, że z powodu choroby onkologicznej dużo więcej dostanę współczucia niż z powodu kryzysu psychicznego. Ale ta zmiana w ciągu ostatnich 30-40 lat jest bardzo widoczna. A co za tym idzie? Więc jeżeli zmienia się nastawienie, jeżeli zmienia się wiedza, jeżeli zmienia się różne mechanizmy dbania o to zdrowie psychiczne, to też nie trafiamy w tak głębokich stanach i nie trafiamy tak późno, jak to było chociażby pół wieku temu.
Co powinno być priorytetem?
Oprócz tego, że jak się domyślam, zamiast pilotażu wchodzi ten projekt na stałe, tak, w tkankę, to czy coś jeszcze?
A priorytetem utrzymanie tej zmiany paradygmatu, czyli że lepiej zapobiegać niż leczyć, a lepiej zapobiegać niż leczyć, bo jest odpowiedzialność terytorialna, lepiej zapobiegać niż leczyć, bo jest ryczałt na populację mieszkańców, a nie osób leczonych. I lepiej profilaktyka i zapobieganie niż leczenie. I to jest, myślę, że chyba najważniejsza rzecz, którą również powiedział pan minister Konieczny, że to jest widoczne, że jeżeli działamy wcześniej niż później, to są dużo lepsze efekty.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję.
Psychiatra Izabela Ciuńczyk była dziś moim Państwa gościem. Do zobaczenia.